Dzisiaj przy okazji pierwszego czwartku Jezus w Ewangelii mówi: proście Pana żniwa. Zbieg okoliczności, przypadek, a może po prostu tak ma być, że dzisiaj właśnie ta Ewangelia jest odczytywana. Z jednej strony widzimy Hioba w pierwszym czytaniu, który jest pełen nadziei, że Bóg da mu kiedyś możliwość przebywania w jego królestwie w niebie i że Bóg odmieni jego los. A z drugiej strony widzimy w Ewangelii tą naglącą potrzebę, by głosić, bo wielu ludzi po prostu potrzebuje dobrej nowiny i potrzebuje usłyszeć, że przybliżyło się Królestwo Boże. Jest wielu ludzi do przeciągnięcia jakby na stronę Hioba, żeby nie obwiniali Pana Boga o zło, żeby też nie sądzili, że Pan Bóg jest im niepotrzebny. Trzeba przeciągnąć tych ludzi na stronę Hioba, by mieli nadzieję. To jest też nasze zadanie. Na mocy chrztu, na mocy przyjętych sakramentów jesteś powołany, by świadczyć o Jezusie. Dlatego myśl na dziś jest taka, co ty robisz, by szerzyć Królestwo Boże? W swojej pracy, w swojej szkole, w, na ulicy, w swojej rodzinie, wśród znajomych. Co mówisz? Jak się zachowujesz? Yy, jakie jest twoje świadectwo? Czy inni mogą powiedzieć, chcę mieć udział w tym królestwie, ponieważ widzę po nim owoce przebywania w Królestwie Bożym, w obecności Bożej. Czy tak jest z tobą? Zastanów się nad tym. Życzę pięknego, dobrego dnia. W opisie można przeczytać słowo i jeszcze raz myśl, którą dzisiaj proponuję. Trzymajcie się z Bogiem.